Aha. O. Tada! Cześć wszystkim, witam Was już po raz drugi na moim kanale Universe of Glow. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak przygotowuję swoją twarz pod makijaż codziennie rano. Także bez zbędnych wstępów przechodzę od razu do rzeczy. Słuchajcie, mój krok pierwszy być może trochę Was zaskoczy, bo to nie jest kosmetyk, ale jest to bardzo ważny związek chemiczny H dwa O. Pierwsze, co robię po wstaniu, ja wiem, że to jest banał i oklepany, ale pamiętajcie, że śpicie około powiedzmy ośmiu godzin, tak? To jest osiem godzin, przez które nie przyjmujecie żadnych płynów i naprawdę ten organizm w żadnym innym momencie nie potrzebuje tej wody tak bardzo, jak właśnie tuż po wstaniu. I też żadne kosmetyki tego świata nie nawilżą Wam skóry, twarzy, jeżeli Wy nie nawilżycie jej sami poprzez picie wody, czyli takie nawilżanie od wewnątrz. Mój krok drugi to jest oczyszczanie. I teraz tak, ja, e, ponieważ moja skóra ma taką tendencję do e, napinania się, ja nie używam żadnego produktu oczyszczającego rano, w sensie żadnego żelu do mycia, ani balsamu. Ja po prostu przemywam twarz ciepłą wodą, taką letnią. Powiem Wam, że ma to swoje zalety. Jeżeli macie e, twarz taką, e, która ma skłonność do przetłuszczania się, też nie myjcie jej za często, nie ma takiej potrzeby, dlatego że wysuszacie ją wtedy tymi produktami i to skutkuje taką kompensacją w postaci nadprodukcji sebum. Więc jeżeli jesteście z tym ok, jeżeli ciepła woda Wam wystarcza rano, to super, jeżeli wolicie jednak używać do tego kosmetyku, oczywiście nie inger-, nie ingeruję w to. Mój krok trzeci to jest złuszczanie martwego naskórka. To jest, słuchajcie, bardzo ważny krok. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli my sami nie usuniemy sobie tego martwego naskórka, to on nam będzie uciekać sam w ciągu dnia z własnej woli i będzie to robić razem z makijażem, który sobie na niego nałożyłyśmy, czy też nałożyliśmy. Ja używam płatków z Sephory, które są bardzo delikatne i można ich używać rano. One też nie są zbyt drogie, są przyjazne dla portfela, są przyjazne w użyciu i przyjazne dla portfela. Wcześniej używałam tonika Pixi, natomiast pani w Sephorze doradziła mi, że jest to tonik, którego lepiej używać mimo wszystko trochę rzadziej niż codziennie i też raczej wieczorem niż rano. Więc jeżeli macie takie mocne produkty, to używajcie ich raczej w swojej wieczornej pielęgnacji, ponieważ jeśli mm, złuszczacie twarz mocnym kosmetykiem i później wychodzicie na dwór, gdzie czekają Was promienie słoneczne, nawet jeśli używacie kremu z filtrem, a mam nadzieję, że używacie, jest drobne ryzyko przebarwień. Dobra, weź oddal, to jeszcze powiem jedną rzecz. Przy złuszczaniu zwróćcie uwagę na okolice tutaj wokół płatków nosa, zwróćcie uwagę tutaj na okolice brwi, bo tutaj często zapominamy, że pod brwiami mamy również skórę. I dla mnie jeszcze takimi newralgicznymi miejscami jest czoło i broda.
Krok czwarty to jest serum. Ja używam, mam dwa różne, ale akurat to jest serum z Glossiera, którego używam już od jakiegoś czasu. Bardzo je lubię, bo jest bardzo lekkie, wodniste i nie ingeruje w mój makijaż, który później na niego nakładam. Tak naprawdę moja skóra po trzydziestu sekundach jest gotowa do kolejnych jakichś tam etapów i ten makijaż się po prostu dobrze trzyma. Serum mają nam odżywiać skórę, ale jej nie obciążać, także słuchajcie po prostu Waszych potrzeb. Ja co jakiś czas sobie pomijam ten krok, bo mam po prostu wrażenie, że moja skóra jest bardzo odżywiona po wieczornej pielęgnacji. Używanie serum jest opcjonalne, jest dobre dla naszej skóry, można je sobie czasem odpuścić, róbcie to w zależności od Waszych potrzeb. Tutaj mam dla Was jeszcze taki protip. Pamiętajcie, że jeżeli jesteśmy praworęczni, to mamy skłonność do tego, żeby używać więcej produktu i dokładnie po prawej stronie, w przypadku osób leworęcznych odwrotnie. Także kiedy nakładacie kosmetyki, czy serum, czy jakieś kremy, cokolwiek, zwracajcie uwagę na to, żeby robić to równomiernie i w tej samej ilości po obu stronach twarzy. Krok piąty i szósty. Podaję je razem, dlatego że mam wrażenie, że nie ma rozstrzygającej odpowiedzi na pytanie, które zaraz zadam. Mianowicie, kwestia dotyczy kremu nawilżającego i kremu z filtrem U V. I teraz nie jestem w stanie znaleźć odpowiedzi ostatecznej na pytanie, które nakładać jako pierwsze. Część głosów twierdzi, że pierwszy powinien iść krem z filtrem po to, aby rzeczywiście być jakby pierwszą przy skórze warstwą, która chroni przed promieniami właśnie bezpośrednio przy skórze. Z drugiej strony druga teoria głosi, że krem z filtrem powinien być jak najbardziej na zewnątrz, żeby stać na tej pierwszej linii frontu z, z promieniami słonecznymi. Moja prawda jest taka, że wydaje mi się, jakkolwiek tego nie zrobicie, świat się nie zawali. Ja osobiście najpierw nakładam krem z filtrem, to już wiecie, że używam akurat S P F trzydzieści z Glossiera, a jako mój krem nawilżający najczęściej używam tego z wodą kameliową. Dlaczego akurat ten? Dlatego właśnie, że jest na bazie wody. W ogóle to jest dla, dla Was taka też wskazówka kolejna, żeby rano używać kosmetyków, które są raczej wodniste, robione na bazie wody, a nie oleistych, które będą powodować późniejsze przemieszczanie się makijażu. Oleje to są dosyć duże cząsteczki, które za sprawą grawitacji będą Wam po prostu osuwać się. To samo będzie się dziać później z Waszym make-upem. Generalnie zasada jest taka, jeżeli pierwszy składnik w składzie Waszego kosmetyku to jest woda, to znaczy, że jest on na bazie wody. Jeżeli pierwszym składnikiem w Waszym kosmetyku jest olej, to znaczy, że jest on oleisty. Także na to zwracajcie uwagę i w ten sposób możecie sobie dobierać, czego warto używać rano, a czego warto używać wieczorem. W sklepach na pewno możecie się te-, też natknąć na kosmetyki, które są kremem nawilżającym, który już posiada w swoim składzie też tę ochronę przed promieniami U V. Okej, myślę, że to jest spoko. Ja się czasami zastanawiam, czy jak coś jest od wszystkiego, to czy przypadkiem nie jest do niczego.
Więc wolę używać dwóch osobnych kosmetyków i wtedy mam taką stuprocentową pewność, że mam i odpowiednie nawilżenie, i odpowiednią ochronę przed szkodliwymi promieniami, ale nie upieram się, być może są dobre kosmetyki właśnie dwa w jednym. Tutaj dodam jeszcze jedną istotną rzecz a propos serum, troszeczkę się wrócę. W ciągu dnia ta bariera ochronna, którą mamy z, od kremu z filtrem, troszeczkę słabnie, więc jeżeli jakieś tam szkodliwe promienie mimo wszystko przenikną nam, to serum od razu z tym walczy, od razu reperuje jakiekolwiek tam mikro czy nano zniszczenia, które takie promienie mogą powodować. Wiecie, to też nie jest ochrona ani y, reparacja, którą my widzimy od razu, tak? No niestety my to będziemy widzieć dopiero za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat. Podsumowując, pamiętajcie o tym, żeby Wasza poranna pielęgnacja naprawdę zaczynała się od nawodnienia, to jest najważniejsze. Później oczyszczenie, czy używacie kosmetyku, czy nie, e, złuszczanie. E, pamiętajcie też o tym tutaj przy tym złuszczaniu, żeby robić to z głową. Jeśli robicie to codziennie wieczorem, to może nie musicie jednak tego robić codziennie rano. Jeśli robicie to codziennie rano, może nie róbcie tego zawsze wieczorem, żeby też nie przesadzić i nie wysuszyć niepotrzebnie skóry. Opcjonalnie odżywienie za pomocą serum, później ochrona z filtrem i nawilżenie. Takie już od kremu. Słuchajcie też swojej skóry, patrzcie, co się z nią dzieje. Jeżeli coś Was uczula, jeżeli e, macie wrażenie, że po użyciu jakiegoś kosmetyku macie zmiany jakieś, które Wam się nie podobają, zasięgnijcie zawsze porady u dermatologa. Wideo zakończę claimem e, marki, która jest moją absolutnie ulubioną marką. Już o tym powiedziałam chyba nawet dzisiaj w wideo, Glossier. E, oni mają taką filozofię. Skin first, makeup second. I Wam też to polecam. Pamiętajcie, że kluczem jest systematyczność. Ułóżcie sobie te wszystkie kroki, tak żeby było Wam wygodnie i po jakimś czasie będziecie zauważać różnicę. To wszystko na dzisiaj. Ja Was serdecznie zapraszam na mój Instagram Universe of Glow, gdzie codziennie pokazuję inspiracje makijażowe, w ogóle makijaże, które wykonuję i w których chodzę potem do pracy. Łatwo je odtwarzać i no, codziennie są trochę inne. Także do zobaczenia tam i tutaj na YouTubie przy następnym odcinku. Dzięki. Pa!